Witam, witam, widzowie i fani. Witam, witam. Witam, witam. Akurat jadę do pracy, jak mówiłem, na 14. Jadę do pracy do godziny 22. Pracuję. To dzisiaj jak wrócę, to będzie prawie 23. Widzicie, widzowie i fani? No, co zrobić? Nic się nie zrobi właśnie. Jadę do pracy. Trochę wcześniej z tego powodu, żeby się przebić, bo przez atak śniegu przez noc to jest no kiepsko dojechać. Tramwaj czy lub autobus nie przejedzie o czasie, no i mam do tyłu czasowo. Dlatego wolę wcześniej pojechać, niż się martwić, czy ja nie spóźnię się, czy coś takiego. A ja wiem. Wiem, co mam zrobić. Takie życie. Nic się nie zrobi. Widzowie i fani. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Taka jest podstawa w życiu. No, to chyba na dzisiaj. No ale nie wiedziałem, że tak sypie przez noc. Ładnie, wczoraj deszczowo było. Byłem zadowolony, że już nie będzie śniegu, a tu dzisiaj znienacka śnieg spadł. To musiało to w nocy sypać ostro. Musiało to ostro w nocy sypać. Ten śnieg, ale co zrobić? Dobrze, że mam robotę w środku, nie na zewnątrz. Z tego się cieszę. Chociaż mam cieplutko. Mam chociaż cieplutko, miło. Ojeju. No dobra, kończę, trzymajcie się, jadę do roboty. O 22 kończę. Zobaczymy, co będzie. Bye bye.